Cześć, jestem Łukasz, jestem fizjoterapeutą. Przygotowałem dla Ciebie dzisiaj kilka słów na temat popularnie wykorzystywanych rollerów. Opowiem Ci o tym, jakie rollery mamy na rynku, co możemy kupić w sklepie i jak mniej więcej dopasować do siebie, do siebie sprzęt. Także najpierw powiem Wam kilka słów o tym, po co w ogóle roller i dlaczego ja uważam, że roller jest świetną rzeczą. Roller to jest forma automasażu, czyli to jest coś, co Ty możesz wykonać w domu. Niekoniecznie musisz iść do terapeuty, który wykona to za Ciebie. Jeżeli jesteś w stałym kontakcie z terapeutą, świetnie, niech on pomoże Ci dopasować zestaw ćwiczeń, niech on pomoże Ci dopasować odpowiedni roller do Twoich potrzeb. Ja będę używał dosyć dużych ogólników, powiem Wam o moich doświadczeniach, o moich upodobaniach, jednak to Wy musicie sami dopracować całą, całą teorię do praktyki. Także najpierw to, po co użyjemy, używamy rollera. Roller jest formą masażu. Na co my tak naprawdę masujemy? Raczej nie chcemy masować ścięgien samych stawów, bo po pierwsze to jest bardzo bolesne, po drugie raczej nieefektywne. My tak naprawdę pracujemy na powięzi. Powięź to jest taka tkanka, która troszeczkę tak jak skóra jest wszędzie dookoła nas, ale to jest taka skóra, taka, taka tkanka, która wnika do wnętrza mięśni. Mięsień tak naprawdę to jest gąbka. Mięsień to jest taka galaretka, która potrafi się, będąc długa, skurczyć, jednocześnie kiedy ona się kurczy, ona zwiększa swoją grubość. Czyli klasyczny biceps, jak napinam biceps, mój biceps się podciąga do góry i zwiększa on swoją objętość. Na pewno każdy z Was to widział, oglądał Papaja z fajką, który napinał bicepsy, on rósł niesamowicie. Co się dzieje? Włókienka, te nitki mięśni, one jak gdyby zazębiają się, czyli one zmniejszają swoją długość, ale jednocześnie zwiększają swoją grubość. Tylko ta tkanka, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest troszeczkę galaretka. Ona nie ma swojej, swojej sprężystości. Za sprężystość tkanki, za stabilizację stawów i za całą resztę odpowiada powięź. Powięź to jest taki worek, w który upakowany jest ten mięsień. I to tak naprawdę powięź definiuje to, jaki kształt ma mięsień, jaką wytrzymałość ma mięsień i jak duże ograniczenia dla naszej ruchomości sprawia ta tkanka. Czyli jeżeli moja powięź jest bardzo obkurczona, bardzo sztywna, bardzo mało elastyczna, to ja nie jestem w stanie wykonać pełnych zakresów ruchomości.
I bardzo często jest tak, że próbuję podnieść nogę do góry i to nie jest tak, że ciągnie mnie po prostu cała noga i ja czuję swój mięsień. Ja bardzo często czuję pewną kreskę, która mnie trzyma. I ta kreska to jest bardzo często element powięzi jednego mięśnia, który jest bardzo mocno sklejony z drugą powięzią drugiego mięśnia. Czyli jak gdyby jeden woreczek sklejony jest z drugim woreczkiem. Ja chcąc unieść nogę do góry, muszę mieć pewną swobodę między tymi tkankami. Jeżeli nie jestem zbyt mocno porozciągany, to właśnie świadczy to o tym, że te moje powięzi są dosyć ciasno ze sobą sklejone. I do tego ja chcę wykorzystać roller. Czyli ja chcę tak naprawdę wziąć jeden woreczek, odciągnąć od drugiego i sprawić, żeby te woreczki między sobą miały dużo więcej swobody. Takie metody my wykorzystujemy właśnie na stole terapeutycznym, w trakcie masażu tkanek głębokich, w trakcie, w trakcie terapii manualnej. My właśnie szukamy poprzez swój dotyk, poprzez swoje dłonie tych przestrzeni międzymięśniowych i tam chcemy z, zredukować ten poziom sklejenia jednej tkanki z drugą. Dzięki temu one mają więcej swobody. Przy, łączy się to niestety z odrobiną bólu, dyskomfortu, ale w momencie, kiedy wstajesz ze stołu, czujesz dużo większą ulgę. Roller jest narzędziem, który, jeżeli jest w mądry sposób wykorzystywany, może Ci w pewien sposób umożliwić otrzymanie tego samego efektu. Oczywiście ręce terapeuty są dużo bardziej doświadczone, dużo bardziej precyzyjne. Jeżeli masz skomplikowany problem, to lepiej w pierwszej kolejności porozumiej się z terapeutą, a dopiero w drugiej kolejności uzupełniaj terapię poprzez roller. Idąc już do sedna sprawy, czyli do naszych rollerów. Klasyczny roller to jest rodzaj walca. Walce potrafią być krótsze, potrafią być dłuższe, potrafią być nawet czasami takie bardzo długie. Potrafią być one wykonane z różnych materiałów. Niebieski roller to jest gąbka, to jest bardzo miękki roller dla osób albo bardzo obolałych, albo dla osób tuż po operacji, kiedy ta tkanka jest super drażliwa i tkliwa. Wtedy wykorzystujemy właśnie miękkich rolek. One są wtedy dedykowane i pacjenci kochają pracę na takich rolkach. Rolka czarna jest już e, rolką dużo twardszą, ma ona tutaj jakieś karbowania. Tak naprawdę te karbowania w moim, moim odczuciu nie za bardzo e, robią jakikolwiek super efekt. Tym bardziej, znaczy najbardziej myślę o, o formie masażu, wykorzystania e, według mojej teorii, czyli według tej teorii powięziowej, gdzie będziemy szukać tych przestrzeni międzymięśniowych, to karbowanie nie jest istotne. Ja wręcz preferuję gładkie rollery, bo wtedy dużo łatwiej, dużo yy, Płynniej jestem w stanie na niej pracować, a czasami jak mam ząbek, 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 to tak czuję, jakbym przeskakiwał przez tą powięź i nie jestem w stanie w pełni się zrelaksować i robić tego tak, jak powinienem. Także ja Wam pokażę ćwiczonka na twardym rollerze, Wy możecie dobrać sobie sprzęt według Waszych upodobań. I teraz idziemy do mięśni. Mięsień czworogłowy to będzie nasz przykładowy mięsień, ponieważ on jest najczęściej masowany za pomocą takich rollerów. Mięsień czworogłowy znaczy, że ma cztery głowy. Patrząc w anatomiczny sposób, mamy głowę przyśrodkową, mamy głowę prostą, mamy głowę boczną i jest głowa tam pośrodkowa, której nie widać na pierwszy rzut oka, bo ona jest pod spodem, więc ta trzecia, czwarta głowa nas nie interesuje, ale my się skoncentrujemy na głowie bocznej i na głowie prostej. Jeżeli moja głowa prosta ustawiona jest tutaj w sposób centralny na udzie, to moja bo- głowa boczna ustawiona jest do boku. I ja łapiąc sobie w ten sposób szczypcami, tak właśnie ten mięsień wygląda. Jeżeli zobaczycie moje szczypce, to w to miejsce to jest właśnie to magiczne połączenie, o którym Wam mówiłem. Sprawdźcie sobie sami, spróbujcie się porozciągać, spróbujcie zobaczyć, jaki macie maksymalny zakres ruchomości i zobaczcie, czy przypadkiem właśnie w tym miejscu, na miejscu połączenia tych dwóch mięśni, nie czujecie największego dyskomfortu. Jeżeli tak jest, weź swój roller, użyję kantu. Kant jest dosyć precyzyjny, punktowy, on jest dosyć mocny, jeżeli chodzi o bodziec. Czyli jeżeli zaczynasz, na pewno najpierw przyzwyczaj się do rollera w sposób klasyczny, czyli tak płasko się na nim roluj, a dopiero potem przesuń się do kantu. Ja od razu idę do meritum sprawy, czyli od razu mniej więcej namierzam swoją przestrzeń międzymięśniową, ustawiam się kancikiem, hop, i w ten sposób głowa prosta znajduje się z przodu, głowa boczna znajduje się z tyłu. I ja poprzez taki powolny, posuwisty ruch jestem w stanie rozluźniać swoją powięź. Jeżeli pracuję bardzo powoli, mój bodziec ma czas dojść do głębszych tkanek. Jeżeli bym pracował bardzo szybko, pracuję tylko i wyłącznie powierzchniowo. Osiągnę powierzchniowe przekrwienie, ale nie wpłynę na, na tą tkankę, która jest głęboka. Także żeby terapia na automasażu miała większy impact dla Ciebie, nie śpiesz się w trakcie. To może wiązać się z dużym dyskomfortem. Ten dyskomfort musisz sam ocenić, czy to jest coś, co jest bardzo mocne i zaciskam zęby i już nie daję rady. Tak na pewno nie chcesz ćwiczyć. Chcesz ćwiczyć w względnym komforcie. Czyli zwróć uwagę na mnie, ja owszem czuję dyskomfort, ale ten dyskomfort jest dla mnie na tyle kontrolowany, że ja spokojnie z Wami rozmawiam i nie krzywię się na twarzy. Mogę się zmienić kąt trochę, mogę się przesunąć do górnej części biodra, poszukać tutaj tej szpary między jednym a drugim mięśniem. Mogę zjechać oczywiście do dolnej fragment, do dolnego fragmentu uda i tutaj tak samo szukać tej samej przestrzeni.
Na rynku dostępne są różnego rodzaju rollery, od tak zwanego dual balla po takie masażery do stóp, bądź też zwykła piłeczka tenisowa, piłeczka kauczukowa, piłeczka do squasha, co to będzie za piłka, wszystko jedno. One po prostu będą się różnić po, y, poziomem twardości. Jeżeli wezmę sobie taki masażer do nóg, on ma naprawdę twardy kant, jest bardzo twardy dla osób, które rzeczywiście już są zaprawione w boju, już próbowały wszystkiego, dopiero wtedy decydują się na coś takiego. Dual ball jest fajny, dosyć zaokrąglony, ale już daje pole do popisu, że ja mogę już wykorzystać ten jego kształt, żeby się dopasować do punktów, o które mi chodzi, czyli do tych linii, które mnie najbardziej interesują i w taki płynny sposób jestem w stanie przechodzić z jednej przestrzeni mięśniowej na drugą przestrzeń mięśniową. Kończąc, dobierz swój sprzęt wedle uznania. Najlepiej skorzystaj wcześniej z kilku rodzajów rollerów. Zobacz, który Tobie odpowiada. Może być tak, że do nogi najlepszy będzie ten, do łydki już ten, a na przykład do mięśni obręczy barkowej wybierzesz sobie jeszcze jakiś inny roller. Nie sugeruj się tutaj moimi propozycjami, poszukaj sam. Jeżeli masz problem, skontaktuj się z terapeutą. Terapeuta na pewno w dobry sposób, profesjonalny sposób dopasuje sprzęt centralnie pod Ciebie. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.